Folus, ja jestem Lestek i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś przejrzymy sobie karnet bojowy w Fortnite, gdyż nadszedł nowy sezon. Wiem, że zaczął się dziewiątego czerwca, a dzisiaj mamy jedenasty. Przepraszam za to, wcześniej niestety nie mogłem nagrać. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. No a my widzimy się w Fortnite. Okej, a więc jesteśmy w Fortnite. I mamy zwiastun. Widziałem już ten zwiastun, więc w sumie nic ten nadzwyczajnego jak dla mnie. Yy, znaczy nie będę w szoku. Ale jest, no widać tu parę ciekawych rzeczy. Po pierwsze mechanika błotna. Słuchajcie, dobra. Yy, o, raptorki powracają. Mamy tu dwie nowe bronie. O ile mi się dobrze wydaje, jakaś pompa i chyba dalekodystansowa broń. Mamy te tory grindujące, zalesione. Mamy nową lokalizację, świątynkę. No. I tutaj też widać, że mają nowe brońki. Jakiś... Hmm, znaczy pompa i... Nie wiem. Coś chyba na średni dystans. I Optimus Prime. Oddaję. I kolejna ciekawa rzecz. No dobra. I teraz widzimy, że ktoś obserwuje przez snajperki, to jest doktor Sloan. Dobra, dzicz. Więc nowa broń, błotko, można się kamuflować. Tak jak mówiłem. Uuu. Miausles. I nowa brońka. Zakatana. Tu mamy Optimusa Prime'a i tego goryla. Jeszcze nie wiem, jak on się zwie.
No tu mamy jakiś, jakiś nowy item. O, to jest dobre. Ta snajperka jest dobra, widzę. Tutaj mamy kwiatki odbijające. Dobra, widzimy, że zimowy biom egzystuje. To emotka jakaś raczej. No dobra. Uuu, ekipa Fortnite, karnet bojowy, dobra. E, odbierz, odbieramy. Thank you very much. Mamy karnecik już. Dobra, a więc mamy pierwszy skin. No szczerze nic nadzwyczajnego. E, no i gwiazdki, dobra. A więc odpalamy. Mm, ekran wczytywania. O, zwykły. Malowanie do broni. Lotnia. Była już taka, podobna. Ciekawa. Muzyczka. No jakaś tam se leci. Fałdolce. Yy, plecak. Spadanie. Fałdolce. No i ten skinek. No szczerze nie, nie powala mnie. Ekran wczytywania. Malowanko. Tam graffiti. Kilof. Te kilofy są, jak to się... Pyk. Ej, fajna animacja. Dobra. No, okej. O, lotnia fajna. Podoba mi się. Spadanko, no to zwykłe. Skin, w sumie ciekawy. O, jakiś reaktywny, widać. Dobra, ekran wczytywania. Fałdolce. Plecak, malowanko też reaktywne. Mogę strzelać? Nie, nie można już strzelać. Widać, że tutaj jest, tu się świeci. Emotka, skin. O, skin? Fajny, fajny styl. Malowanko. Kolejna emotka, fałdolce, kilof. Fajny kilof. Podoba mi się. Plecaczek też fajny. Malowanko, ciekawe. Skin? Mm, ciekawy, ciekawy skin. Mm, mm, kolejny ekran wczytywania. Też spoko. Y, styl do kilofa. Mm, ikona sztandaru. Y, to jest lotnia i fajna lotnia. Graffiti. Fajna emotka. <laughs> I styl, no to jest chyba styl do tego poprzedniego skina. I całkiem spoko.
Czy, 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 ekran wczytywania. Emotka. Yy, padanie, smuga spadania. Fałdolce, malowanko do broni. Też fajne. Plecaczek, o, zwykły plecaczek, skin. Mamy wulkanicznego skina z kości i wulkanu. Ciekawy. Yy, ekran wczytywania. Nic nadzwyczajnego, ikona sztandaru. Kilofik. Yy, to jest chyba styl do tamtego. Fałdolce. Yy, oj, fajna lotnia, fajna lotnia. I tu mamy styl do poprzedniego skina. Dobry, podoba mi się. Nic, co to jest? E, słabe. Gwiazdeczka, skrzydełka. Fajne. Mm, kolejny skin. Ciekawy. Mm. No tutaj nic ciekawego. Fałdolce. Ciekawy zbierak. Fajne. Emotka. No, ciekawa. Fałdolce, skin. A to jest y, ten styl do skina. Ekran wczytywania. Fajny. Archeologię dodali. Inspiracja Minecraftem. Wild Update. I Tales and Trails. Jakoś tak. Yy, dobra. O, obraca się. O, fajna szabla. I ten skin mi się mega podobał. Mega, mega spoko. Dobra. Mm, ekran wczytywania, smuga spadania, lotnia. Oj, fajna lotnia. Malowanko, znaczy no graffiti, fałdolce. O, emotka, skin. Zwykły, zwykły. Tamten, tamte, znaczy no, styl. Tamten lepszy był. Tu nic ciekawego, malowanko. Fajne kilofy. Fałdolce. O, emotka.
Ten styl jest better od oryginalnego skina. Malowany ekran wczytywania, fałdolce, plecaczek, kolorowe zbieraczki, znaczy no, inne warianty. Lotnia, fałdolce i kolejny styl? Chyba tak. Optimus Prime. Dobry. E, to mi się podoba. To też mi się podoba. To też mi się podoba. <laughs> I to też mi się podoba. Nie no, Optimus Prime mega mi się podoba. Hm. Fajowaty. Będziemy mieć emotkę? Pyk, pyk. Transformacja. No nie mogę się, znaczy nie wiem, kiedy wychodzi ten film, ale nie mogę się doczekać. Dobra, dodatkowe nagrody. Yy, ekran wczytywania. Yy, tutaj zbieraczki, styl, znaczy to są style wszystko, więc no. Mm. O, to będzie, to jest fajne. Mm, zbierak też fajny. To takie, takie średniawe. To jest fajne. A to? Co to, co tu się... Bojowy. Tutaj ma taką twarz. A tam... Dobra, ten jest... E, ten jest w lepszym stanie niż tamten. Ten poniszczony taki. Spoko. I tajemniczy. Mam nadzieję, że tu dorzucą Optimusa Prime'a. Dobra, mamy miałśniaka jakiegoś. E, nie działa lustro. <laughs> Ciekawy. Ciekawe, czy będzie mieć emotkę wbudowaną. Lotnia. Miałśniak. Dobra, czy tutaj coś, a tu jeszcze kolejne rzeczy? Dużo tego. To są, nie wiem co to... To było w ogóle w tamtym sezonie? Znaczy chapterze, czy na sezonie? Mamy jakieś warianty. A nie, to są te dodatkowe nagrody.
Mogę... No, dodali nową zakładkę. Dobra, i... Dobra, gry rankingowe. Tutaj mamy questy, Transformers. Mm. Dobra, e, Cytadela żyje, dobra. Czyli to tak się prezentuje. Dobra, tutaj nic, nic, nic nie, nie, nie wykminimy. Dobra. Eee, to wszystko w tym filmie. Jeszcze dzisiaj spróbuję nagrać jakiś gameplay. Może będzie dzisiaj live, pokażę się. A więc do zobaczenia i niech moc będzie z wami.